Karta na teraz to pustelnik. Tym razem z talii Jeana Dobleta. Figura doskonale nam znana z baśni, z powieści, z filmów Łusia, czyli mędrzec, który opuszcza społeczeństwo, który porzuca ziemskie ambicje i udaje się do swojej samotni, by tam zgłębiać naturę wszechświata. Zdaję sobie sprawę, że nie dla wszystkich ta opcja jest w sensie dosłownym dostępna, zwłaszcza we współczesnym, przeludnionym świecie trudno znaleźć całkowitą samotnię, ale to można robić wszędzie. Można uciszyć zinternalizowany głos społeczeństwa, mówiący nam, jaki jest świat i jaki nie jest, co powinniśmy robić, czego nie powinniśmy, kim powinniśmy być i co powinniśmy robić. Stawić opór presji dyskursu i samodzielnie stawić czoła tajemnicom kosmosu. Popatrzeć trzeźwo na dane nam doświadczenie i spróbować zrobić z tym porządek, nie słuchając dziecinnych emocji, które każą nam gdzieś przynależeć, które szukają uznania ze strony otoczenia. Odrzucić tęsknoty za nierealnym i popatrzeć na świat taki, jakim on jest naprawdę. Pustelnik to też czas. W tych nowszych taliach przedmiot, który on trzyma w ręku, to jest latarnia. W taliach marsylskich coś w rodzaju puszki. Różnie można ją interpretować, co też jakby jest zaletą talii marsylskich, że te obrazki są na tyle nieokreślone, że nie ograniczają za bardzo możliwości interpretacji. W najstarszych taliach to była klepsydra. Pustelnik jest czasem. W talii XVI-wiecznej talii Le Bergeron nosi tytuł Rerum Edax, czyli pożeracz rzeczy. To było ówczesne takie poetyckie określenie czasu. Stając się pustelnikiem, przyjmując, biorąc za swoją perspektywę owego wyobcowanego mędrca, zaczynamy rozumieć, że czas nie jest jakąś obiektywną ramą, w której się poruszamy, tylko że jest czymś nieodłącznym od nas samych. Jest jakimś aspektem nas samych, jest po prostu narzędziem służącym segmentacji empirycznej rzeczywistości. My, ekstrapolując doświadczenie Zastępowania jednego wrażenia przez drugie konstruujemy sobie przeszłość niezależną od nas i od naszego doświadczenia, obiektywną, konstruujemy tak samo przyszłość. Tymczasem, jeżeli zastanowimy się nad tym choć przez chwilę uczciwie, to oczywiście dojdziemy do wniosku, że jeżeli myślimy o przeszłości, to myślimy o niej wyłącznie teraz, bo inaczej się nie da. I tak samo o przyszłości to też jakby przypomina nam, że czas to jest to, co jest bezpośrednio dane. Mistrz Dogen w swoim traktacie Uji, czyli czas egzystencji, pisał ładne słowa. W czasie, w jakim wchodziłem na górę bądź przekraczałem rzekę, byłem tam w czasie, a czas był we mnie. A teraz jestem, więc czas nie mógł mnie opuścić. Dokładnie to, nie da się oddzielić nas od czasu. Nie da się wyłuskać nas z czasu, a czasu z nas. I to też jest mądrość, jaką niesie ze sobą pustelnik. Widzimy, że pustelnik idzie skądś dokądś. Od czegoś się odwraca, a na coś kieruje uwagę. Nic nie stoi więc na przeszkodzie, żeby zobaczyć, skąd idzie i dokąd, od czego się odwraca, na co patrzy. Losujmy karty. Skąd idzie pustelnik? Czwórka denarów. Ku czemu zmierza? Czwórka kijów. Czwórka denarów? Denary generalnie mówią o tej oficjalnej, konsensualnej, intersubiektywnej, negocjowalnej rzeczywistości. Spośród emblematów kolorów w tarocie denary są jedynym, który nie ma innej funkcji jak tylko komunikacyjną. Czy funkcja komunikacyjna jest jakby podstawową funkcją denaru, jakby pieniądza, tak? Bo i mieczem można coś ściąć, z kielicha można się napić, kijem też można robić różne rzeczy, natomiast denar ma sens tylko taki, na jaki się umówimy jako społeczeństwo. Poza tym na przykład tradycyjnie w tarotach marsylskich na dwójce denarów podpisuje się producent talii, tak jest i w tej talii, co jakby mówi o roli społecznej. Walet z kolei denarów jest jedynym, który ma napis nie w ramce, tylko wkomponowany w sam obrazek, tytuł walet denarów, co też jakby kieruje na jakby naszą uwagę na komunikację. Więc denary to jest ta komunikowalna, oficjalna, negocjowalna rzeczywistość. Czwórki mówią o stabilności, korespondują z czwartym trumfem, czyli cesarzem, mówiącym o strukturach władzy, i z trumfem 14, czyli umiarkowaniem. Co z kolei jakby to dolewanie wody do wina łączy się z ideą zdrowego rozsądku. Pustelnik, tak jak już mówiliśmy, a ta karta to podkreśla, odwraca się, odchodzi od raz na zawsze społecznie ustalonej rzeczywistości, od tego, co jest uważane za świat, za prawdę. Odchodzi od rzeczywistości społecznie uznanych konceptów. A w jakim kierunku idzie? Tutaj też mamy czwórkę, ale jest to czwórka kijów. Świat działań. Kije mówią o świecie działań. Kije można różne rzeczy robić. Kij jest podstawowym elementem składowym narzędzi pracy. Pustelnik przez zgłębienie natury rzeczy, natury czasu odchodzi od tej rzeczywistości językowej opartej na dualizmach, na opozycjach do rzeczywistości działań, gdzie jakby nie ma dualizmu, rzeczy po prostu się dzieją, tak? Nie ma mnie, narzędzia, przy użyciu którego pracuję i tworzywa, na którym pracuję, bo takie rozróżnienie może być narzucone tylko w świecie języka, czyli w świecie denarów. Jest po prostu działanie. Jeżeli odrzucicie wypracowane przez społeczeństwo i wdrukowane wam koncepty, przez pryzmat których patrzycie na świat i które zniekształcają wam bezpośrednie doświadczenie, rzeczy po prostu zaczną się dziać. Bez nawet waszego udziału, tak? Jakby świadomego i rozumianego jako indywidualne sprawstwo. Podczas gdy jakby numer zostaje ten sam, co jakby sugeruje, że zasadniczo nic się nie zmienia. Po prostu zmienia się wasza perspektywa, tak? Jakby ta rzeczywistość ustalona pozostaje ta sama. W gruncie rzeczy nie trzeba nawet odrzucać Jakby zastanych struktur. Zmienia się tylko perspektywa. Od świata oficjalnych konceptów do świata czystego, nieskażonego podziałem na pojęcia działania. Tak, i to jakby i wtedy znika poczucie winy, że się coś źle zrobiło, znika pragnienie czegoś, czego nie ma, bo w świecie działań wszystko, co jest, jest tylko tu i teraz. Jest. Więc jakby nie ma, dostępne jest wszystko, nie ma za czym tęsknić. Nie ma też niczego żałować, bo jeżeli dostępne jest wszystko to, co jest, to to, co jest, jest jednocześnie tym, co musi być. No i chyba tyle.